Cześć, witajcie. To jest pierwszy odcinek z gry Cities X L dwa tysiące dwanaście. Jestem Cukier i witajcie, moi drodzy. Y, Zaczynamy nową grę. Zaczniemy w The Delta, ponieważ nie ma oleju, ale jest dużo wody. Jest fertile area, czyli jest dobry dla farmerów. Więc w miarę, miarę. Może być nawet, ale to jest Lake Power. Aha, to jest trudność. No właśnie, to nie. Chyba że we Francji. Francja ma właśnie z turystyki. O! To będzie lepsze. The Mount Skater. Czyli duż, nawet w miarę dużo wody i idealne jest dla farmerów. Czyli zrobię miasto farmerskie. Nazwiemy je Gród... Gród... Balisy. Gród Balisy, nie wiem. Nie będzie. I nie amerykańskie drogi, tylko angielskie są lepsze. Okej, zaczynamy. No teraz niech się tutaj wczytają. I tak, nowy będzie, nowa seria, jak widzicie, zapewne. I to jest z tej okazji, ponieważ zostałem partnerstwo. Jestem bardzo zadowolony, dziękuję Wam wszystkim za wsparcie, za, za subskrypcję, za wyświetlenia, za wszystko. Dzięki Wam, no, jestem częścią już taką większą YouTube'a. Bardzo Wam dziękuję, moi drodzy. Wielkie całusy do, do Was z mojej strony. I tutaj zaczniemy nasz, nasze miasteczko farmerskie. Odcinek nie wiem ile będzie. Szczerze nie obchodzi mnie, to jestem tak podekscytowany, że nawet może być dwadzieścia dziewięć godzin. Pierwsze co trzeba po- zrobić, yy, połączenie z drugim miastem, żeby nam się ratusz zatrynił i żeby działało, yy, ludzie, żeby przyjeżdżali. Więc zrobimy tu taki sześcian taki. Taki w miarę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no sześcian dokładnie. Więc tak, yy, zaczniemy nasz ratusz, umieścimy... Dobra, tutaj będzie taki główny. Gdzieś tutaj, o. Miasto nam rośnie, więc pierwszy ratusz postawiony, czyli pierwsze kroki, najważniejsze. Dobra, potrzebne są do nawadniania, czyli damy gdzieś... Nie tak... Nie chcę tak, bo ja chcę podzielić miasto, jak u mnie w mieście jest w Wałbrzychu, że jest strefa ekonomiczna i jest strefa mieszkalna i centrum. Więc to coś takiego będę chciał zrobić. Bo nie mam zamiaru... Przecież co, są drogi, no o co chodzi? Chyba że drogi trzeba inne zdać. Takie...
Tak w miarę prosto chcę, żeby było. O! Idealnie i nasza oczyszczalnia śmieci to jest bodajże, czy co to jest? To jest oczyszczalnia, prąd, no i to wszystko inne. Zaczynamy nasze jakby miejsce zamieszkania naszych mieszkańców. Tutaj, tutaj bardziej będzie, ba, tfu, poplątałem się. Tutaj bardziej będzie takie miejsce zarządowo-sklepowe, czyli galerie różne inne. A po drugiej stronie tutaj gdzieś będą rejony mieszkalne. Tak. Nie za długie, ale jest szkoda, że, że, że w tej, bo w tej części nie da się nazywać dróg jak w The Sims, yy, The SimCity pięć, ponieważ zakupiłem ostatnio i tam można drogi nazywać. Czyli na przykład droga Świętej Barbary i droga Świętej Kunegundy. Szkoda. Tu się zniszczy i tu, bo żeby dobrze działało, żeby każdy był zadowolony, musi być co najmniej jeden sklep na osiedlu. Tak zwany sklep osiedlowy. Więc położymy tutaj i tutaj. Rośnie, rośnie, nie powiem. Kilka sklepów się tutaj da. To kilkanaście powiedzmy. Jeden hotel też się pacnie dla przejezdnych. O, tutaj akurat idealnie tutaj na rogu. Hotel. Teraz trzeba zrobić miejsca pracy, czyli miejsca do zatrudniania, czyli fabryka, fabryka płatków zbożowych bodajże. Zrobimy ją tutaj, a co? Zabroni nam ktoś nic. Tu jest, aha, nowe miasto. Miejsce na płatki. Tutaj będzie rzeź, czyli świnie, prosiaczki, krówki. A, jest too small, za mały. Się nigdy nie mogę zrobić tak, żeby było dobrze. A musi być gigantyczny. Nigdy właśnie nie mogę... O, idealnie. Zrobiło się pierwszy raz. Teraz farma warzyw, warzywniak. Żeby warzywniaki miały gdzie produkcję. Nieźle. Tutaj. Wybrałem to miejsce, ponieważ tutaj jest idealne, są za małe. Jest idealne miejsce dla farmerów. Farmy, teraz farma agri... Aha, agryturystyka, agroturystyka może być. Tutaj się też pacnie.
Właściwie tak pomyślałem teraz, dobra. Nie, niech będą różne kształty, żeby nie było takie jedno, takie nostalgiczne, kwadrat za kwadratem. Niech będzie trochę kolorystyki i różności. Takie tutaj się zrobi. I tak, to by była teraz farma warzyw. Czy jeszcze damy płatków? Ludzie będą mieli płatki. Weźcie mi napiszcie w komentarzach, z czego nasze miasto Gród Balisy ma słynąć. Bo ma na przykład z technologii, z farm i innych, więc weźcie mi to napiszcie, ja się dostosuję, bo to będzie seria tworzona razem. Czyli wy będziecie mi doradzać, co mam robić. Tutaj będą miejsca, więcej miejsc pracy. Czekajcie, ja się muszę sobie łyczkę herbatki zrobić. No dobra. Czyli ludzie chyba w miarę są... Jej, nowy. Jej, hurra! Nowe rzeczy możemy teraz stworzyć. To są te... To teraz będą biura, biurowce. Yy, Unskilled workers, hurra. Tak, żeby tutaj będzie tak zwana strefa ekologiczna. Możemy coś ulepszyć? Nie. Wiatraki. Wiatraki też się dużo przydadzą. Właśnie. Aha. dwa tysiące mieszkańców. Coś mało mieszkańców jeszcze jest. <clears throat> Z dekoracji to jest... Aha. Wy-, wygładzać to lepiej nie. Zróbmy tutaj takie laskowate tereny. Też tutaj o. Drzewka i takie inne. Dobra. Z tego, co tam przed chwilą zauważyłem, ludziom się nie... Tutaj się... To jest dokładnie to. Są niezadowoleni. Kurczę, szkoda. Z tych... Mm, no, z, z podatków. Zmniejszymy im trochę. Nie, to jest... Mm, to jest dobre. Aha, dwadzieścia pięć.
Daję na trzynaście. Farm, bo to jest miasto farmerskie, dam szesnaście, najwięcej będzie szło. dwanaście, no i dobrze. No, już jest lepiej. Level activity. Tak, no, wy byście wy... Wy byście teraz on, on skilled workers. Są potrzebni dla zwykłych pracowników. Z doświadczeniem. Zapisuje się, dobra. Coś jest z hotelu. Aha, dobra, dobra. No dobra, już jest naprawiony hotel, ponieważ byli potrzebni yy, ludzie, którzy umią pracować w hotelu. Teraz zniszczymy któryś z tych domków, bo trzeba sklep dać. Mamy sklepy komercyjne. Wow, ile tutaj... Uuu, chyba będzie trzeba dorobić. No, będzie trzeba aleję dorobić, bo tu już... Rośnie to wszystko jak grzyby po deszczu. No i dobrze. I o to chodzi. Patrzcie, jak to rośnie. Tu duża populacja. Już, już wychodzimy na plusie. Mamy dwieście dziewięćdziesiąt dziennie na plusie już jesteśmy. Yy, tax satisfaction. Jej, gratulacje, osiągnęliśmy dwieście, trzysta. Wow, i zarobki duże. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, możecie się spodziewać odcinka w najbliższym czasie. Trzymajcie się, drodzy, i dziękuję wam jeszcze raz za partnerstwo. Social Blade, najlepsza firma partnerska. Dzięki wam, dziękuję. Na razie, pa pa.